No.
Tak, ja się zbieram, zbieram już.
Gdzie mam się patrzeć, bo jeszcze nigdy nie gwiazdorzyłam.
No to wiesz. Słuchaj, e, e, gdzie chcesz?
Dobrze.
Gdzie ci wygodniej, nie? Czy, czy tam, czy tu? Czyli bardzo szybkie tempo.
No nie szybkie, no tak jak mówiłeś, Karolina straciła siedem lat, tak? Dlatego, dlatego trzeba to nadrobić szybko, żeby, żeby, żeby sobie ludzie o Karolinie przypomnieli. Dlatego stąd nawet, nawet tak jak widzieliśmy przy tej całej...
E, bo poczekajmy, poczekajmy chwilę, bo wycieczka idzie. Puśćmy, puśćmy. <laughs> Dzięki. Robert. No, no, dobra. E, chwila dekoncentracji, ale wracamy już e, do rozmowy.
Teraz nie wiem.
Tutaj może być muzyczkę tutaj. Ja podłożę.
Co, jedziemy?
No,
Dobrze, siedzimy sobie, jest okej?
bardzo dobrze sobie siedzimy.
Ja z moim żółtym okiem.
No.
<laughs> Mam taką zasypkę.
Nie widać.
Zasypkę mam, zasypkę mam pod okiem.
Chodź tu bliżej troszkę do mnie.
Szybciej się go... O Jezu. To...
Dobra. Eee. Dzisiaj mamy okazję spotkać Ewę, Ewę w klubie Gorilla. Cześć Marcin, przy takich e, pięknych okolicznościach e, przygody w pełnym słońcu mamy okazję chwilkę porozmawiać.
No tak, właśnie jest znowu ładna pogoda i możemy sobie coś tam porozmawiać. <laughs> Dobrze.
No przecież nie będziemy tak siedzieć w domu, nie?
<laughs> Dokładnie.
Chodź, sorry. Nie, nie, nie. Teraz miałbym szansę jakieś, nie? <laughs> Chociaż, chociaż no trochę podmęczony, nie? Nie, nie.
Jest prawdziwy.
Michał, nie była to łatwa walka. Z nami jest Janusz Pindera, tuż po konferencji prasowej przed galą Polsat Boxing Night Tomasz Adamek, Przemysław Saleta. Panie Andrzeju, jak konferencja? Panie Andrzeju, jak konferencja? Teraz, dobra, jeszcze raz. Panie Andrzeju, jak konferencja?
Dlaczego, Andrzeju?
No proszę pana, jeżeli ktoś... Sorry, że się śmieję, ale to jest dla mnie śmieszne.
O, przepraszam, panie Januszu, jak konferencja?
E,
Sorry, że się śmieję, ale to jest dla mnie śmieszne.
Jak zawsze, ale ja zawsze do pana mówię, Andrzej, nie wiem czemu.
e, rozumiem, rozumiem. No już nauczycielka geografii w podstawówce też tak mówiła, także jest pan usprawiedliwiony.
I ten pan jest za to odpowiedzialny.
Spotykamy się w szkole, mamy okazję porozmawiać podczas seminarium. Powiedz, jak często... Dobra.
Kurwa, ty jesteś większy ode mnie, ty.
No kurwa, co ja poradzę na to? Jak to wygląda?
Bóg jakoś siebie.
No to proszę mi wierzyć, coś tu nie gra.
Mamy okazję porozmawiać. Dobra. Tak, jakiś troszkę niższy jakiś jesteś. Lecimy.
Coś tu nie gra. I mi się to nie podoba.
Teraz, no, dobra, jeszcze raz.
Dobra.
Myślałem, że to my boksujemy.
Kurwa.
Nie. <laughs> Jeszcze raz. Działa, działa.
No. Ach, mi to wkurza już bez kitu, bo mam dwie kamery, z dwóch kamer robię, nie? Ten, jedną włączam, drugiej nie. Dobra.
Którym profilem lepiej? Tak, tak, tak.
Jak, jak ci wygodnie, słuchaj.
Dobra.
I to nie jest dla mnie poziom w ogóle ani do rozmowy, ani do, do, do walki, ani do niczego.
Się cofnijmy troszkę, sorki.
Mogę w czapeczce czy bez?
No jak ci wygodniej.
To nie widać jej, nie?
No. Janek, jak przebiegają e, przygotowania do...
Naprawdę? Nie trzymam.
No dobry, bo on tutaj jest.
Dobra.
Jaki mikrofon masz? Spoko.
Długi, nie?
No.
Faceta. Znalazłam reproduktora.
Fajne miejsce generalnie. Nie, tak, nie, tak patrzę, wiesz... Yy... Nie, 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 bo ta kamera będzie bardziej właśnie na ciebie, ja zoom zrobię.
Aha.
Bo tak będzie ogólna, a ta jest tylko i wyłącznie jakby dla twojej ekspozycji. Tylko że tu jest fajne miejsce generalnie, te lampki, to wiesz, wiesz o co chodzi, nie?
Aha, takie klimatyczne, prawda? Mhm. Światło łapiesz.
Chcę to właśnie też poustawić, żeby nie zepsuć tego tym światłem.
Mhm. No już no nie denerwuj mnie, bo się nie mogę przy tym skoncentrować. Nie, nie wolno. Nie wolno. Gdzie akcja? Akcja.
Dobra. Już śmieszy.
<laughs> Stop.
Dzisiaj gościmy w...
No, poproszę.
Dzisiaj gościmy w klubie Pale.
Nagrywanko.
I to nie jest dla mnie poziom w ogóle ani do rozmowy, ani do, do, do walki, ani do niczego.
Drzazgowski.
Drzazgowski. Kurwa, jak się ma to nazwisko, mi głowy licho.
Coś.
B C A A. A ty. To mów, że chcesz, żebym był bliżej ciebie.
Coś tu nie gra. I mi się to nie podoba.
Drugą stronę. To musi się.
Kurwa.
No nie wziąłem dużego statuwu, jadę rowerem, się nie będę, nie wiesz. No jest. Co?
Przewróć.
No jest. Co?
Przewróć.
I mi się to nie podoba.
E, Robert, e, spotykamy się w gościnnych progach e, Knockout Gymu.
No, no.
Dobra, jeszcze raz. Robert, e, spotykamy się w gościnnych progach e, Knockout Gymu.
No, no.
Coś tu nie gra. I mi się to nie podoba.
Dobra, to wytniemy.
Na koniec roku puścimy.
Na koniec roku się przyda, tak.
Taki, trochę mięsia, taki wiesz, jestem delikatny, taki wiesz, taki...
No. No najgorsze jest spocenie, bo to już mały wysiłek, a się pocę, kurwa.
Też się tak pocisz? No właśnie, nic się dzieje, kurwa, mamy.
No, ja mam to samo.
A ty?
Dobra.
Lepiej, no,
No.
trochę zainwestowałeś, czemu zainwestowałeś to?
No.
Co? To stoi?
No jeszcze za publiczny.
Ale jak myślisz teraz, co?
Robi wrażenie.
No. Boję się, boję się.
Dobra. Witaj, Dareczku.
Witam serdecznie.
No dobrze, dzięki wielkie za wywiad.
Dzięki, dzięki serdecznie, no.
Ale nie no, me mega, nie?
No, to
No.
Właśnie mają na celu podtrzymać tą, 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 tą kondycję, więc, więc cały czas to robię.
Jasne, a powiedz teraz już, miałem nie mówić, a powiedz. Cały czas to mówię. <laughs> Słuchaj w wywiadach. To teraz o życiu.
Także tego. O życiu. Kurwa, co to za życie w tym kraju, kurwa.
Nie ma, nie ma walk.
Nie ma walk, kurwa, za granicę trzeba uciekać chyba.
Witaj, Norbert.
Witam serdecznie.
Dzięki wielkie.
No dzięki, pozdrawiam. <laughs>
No tak, ja, ja też się bardzo cieszę, że, że tutaj udało nam się porozmawiać i w takim razie mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy przed galą.
Wiesz, i co ważne, włączyłem kamerę, to też jest istotne.
Tak, to, to jest duży, to jest, to jest duży progres.
Ostatnio, ostatnio nie było z tym tak słodko.
Tak. No, w każdym razie zapraszam na galę D S F Kickboxing Challenge na szóstą edycję.
Proszę tylko dwa pytania, bo na więcej nie odpowiem.
Dobra. Ja więcej nie pamiętam. To niech ten dupsko weźmie z tego ekranu.
O.
No tak, razem to razem.
No tak, wyglądali jak ludzie, nie?
No tak. Tak jest.
E, Darek, jesteśmy tuż po konferencji prasowej. Teraz, dobra, jeszcze raz. O.
No tak, razem to razem.
No tak, wyglądali jak ludzie, nie?
No tak. Tak jest.
E, Darek, jesteśmy tuż po konferencji prasowej. Tutaj obok nas cały czas ciężko trenuje Norbert e, Dąbrowski. E, czy wiesz, jakie plany są e, dla niego przewidziane? Kiedy jego będzie walka? Coś możesz zdradzić?
E, słyszałem tylko, że wrzesień, październik, e, start międzynarodowy. Nic więcej nie słyszałem.
Dobra. <laughs> Kurwa.
Pięć minut później
Ale mam alergię, kurwa. Dobra, chuj, to coś tam, coś tam wytnie.
Prosty start międzynarodowy.
<laughs> Start międzynarodowy.
Raczej duże.
Duże terenowe. Ekstremalnie trenowanie. Wszystko się zgadza. Eee, to jeszcze cię zapytam. Dzięki wielkie. Dziękuję bardzo. Ty wiesz co? Nagrywania nie włączyłem. Ach, mi to wkurza już bez kitu, bo mam dwie kamery, z dwóch kamer robię, nie? Ten, jedną włączam, drugiej nie. Dobra. Sorry. Ja dole, dwie kamery mam. Wiesz, tą włączyłem. Jeszcze raz polecimy. Nie no, to ostatnio kurna z Sulęckim pół wywiadu nie nagrałem, bo mi się karta skończyła. To leć na zdjęcie, ja sobie włączę. Jeszcze raz.
Bardzo lubię Mameda, bardzo lubię Michała. No i po prostu niech wygra lepszy.
I tym zakończmy. Bardzo ci dziękuję za, za spotkanie i za wywiad.
Dziękuję bardzo.
I nawet się nagrał, wiesz?
Super. <laughs> Pamiętam, pamiętam jak się...
Dzięki. Tu czy tu?
Widać mnie, widać ciebie, widać mnie.
Nie, nie, jeszcze. Nie, to nie w tą stronę.
No właśnie.
O, dobra. Mm, super.
Paweł, nie.
Życzenia świąteczne czy te noworoczne w redakcji dla ciebie. Chyba jest dobrze.
No lepiej niż tam, kurwa, już
No dobra.
Już się nagrywa?
No.
Chciałem ci dać buzi.
No nie, nie, to, to, to lepiej nie. E, Tomek, mam okazję się spotkać w drugim dniu nowego roku.
I ten pan jest za to odpowiedzialny.